Witam Was w kolejnym moim nagraniu wideo, takim nie za długim, ale mam nadzieję, że dosyć ciekawym. W MIUI z góry przepraszam Was za ten widok, ale ten telefon też troszkę już przeżył, a po drugie jest trochę coś tu brudne. Ale mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzało. Ale wracamy do tematu. Redmi w roli głównej, więc nakładka MIUI. Pokażę Wam funkcję skrótów. Jak widzicie, już mam uruchomioną, ale sobie z niej wyjdę całkiem. I już jestem z powrotem. Wyszedłem z tej funkcji i teraz tak. Na początek powiem, co ta funkcja robi. Funkcja skróty przycisków, bo ona się tak w MIUI nazywa. Ona pozwala na skonfigurowanie różnych skrótów, no powiedzmy skrótów klawiszowych, ale to nie są skróty klawiszowe, tylko po prostu odpowiednie nawigacje, odpowiednie gesty na tych trzech przyciskach funkcyjnych. Czyli możesz sobie uruchomić na przykład asystenta Google, aparat, latarkę włączyć, screena zrobić i tego typu sprawy. Nie? Mogą być to przydatne rzeczy, więc jedziemy z tematem. Żeby się do tego dostać, to wchodzimy do ustawień systemu, zsuwamy sobie pasek powiadomień po prawej stronie, żeby wejść do przełączników. Klikamy na zębatkę, żeby wejść do ustawień systemu. Otwieramy sobie zakładkę dodatkowe funkcje, ustawienia, przepraszam, dodatkowe ustawienia i tu skróty przycisków. Cyk. I mamy takie coś. I co my tutaj za funkcję możemy sobie skonfigurować? Po pierwsze przedstawię Wam listę funkcji, a potem się pobawimy i spróbujemy coś przekonfigurować i sprawdzimy, czy to działa. Więc jedziemy tak. Mamy tak. Uruchom aparat. Możesz sobie skonfigurować skrót do uruchomienia aparatu w sposób taki. Dwukrotnie naciśnij przycisk zasilania, czyli ten z boku. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego, czyli ten kwadrat, to kółko, przepraszam, kółko. Dotknij i przytrzymaj przycisk menu, czyli ten kwadrat to jest przycisk menu. Dotknij i przytrzymaj przycisk wstecz, czyli to jest ten trójkąt po lewej stronie, zasilanie plus ekran główny, czyli swego rodzaju już skrót klawiszowy, bo przytrzymujemy jednocześnie wyłącznik, blokadę telefonu i ekran główny, czyli to kółko. Zasilanie plus menu.
Zasilanie i wstecz oraz brak, czyli po prostu żadnego przypisania nie ma, nie? Załóżmy, że chcemy sobie aparat odpalić, więc wybieramy sobie dotknij dwukrotnie, naciśnij przycisk zasilania, czyli to pierwsze. Wybieramy sobie to i klikamy wstecz. I możemy stąd wyjść i sprawdzimy, czy ta funkcja działa. Więc klikam tutaj power dwa razy. Raz, dwa, pyk. I się, jak widzicie, odpaliła nam się aplikacja aparatu. Normalnie brawo. Mi się ta funkcja podoba, jakby w Samsungu takie coś było, to bym sobie ustawił do robienia zrzutów ekranu, bo mam gest na Samsungu tak w postaci takiej, że dłoń robię tak i tak robię, nie? To jest takie troszkę niewygodne dla mnie, ale w przełącznikach tam gdzie Wi-Fi jest też do robienia zrzutów ekranu, więc to nie problem. Dobra, to byłaby pierwsza funkcja. Ja sobie to wyłączę, bo to jest mi niepotrzebne. Nie przyda, raczej mi się to nie przyda tutaj. Zrób zrzut ekranu, czyli właśnie screenshot. I tu możemy przypisać do tej funkcji takie skróty i gesty. Przesuń trzema palcami w dół, czyli po prostu robisz tak, jak ja teraz. Tylko że moja niepełnosprawność może mi to utrudnić, jak widzicie, bo ja mam takie o. No, nie jest to łatwe, uwierzcie mi, bo ja próbowałem trzema palcami, więc tego gestu nie polecam, bo on nie jest łatwy. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego. Dotknij i przytrzymaj przycisk menu. Dotknij i przytrzymaj przycisk wstecz. Zasilanie plus ekran główny, zasilanie plus menu, zasilanie plus wstecz i brak. No ja spróbuję sobie ekran główny zrobić, czyli ta druga opcja od góry, ale uwaga, ja już mam do tego gestu przypisaną inną akcję, czyli asystent Google. Tak, przytrzymam sobie to. Kawał.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Rozmawiają dwie pchły. Gdzie byłaś na wakacjach? Na Krecie.
No tak, na krecie, ale jak wiecie, o co chodzi w tym sucharze, bo ja wiem. Dwie pchły, nie? Gdzie byłaś na wakacjach? No na Krecie. No bo pchły są w Krecie, no bo Kret ma sierść. <laughs> Dobra, wracamy do tematu. Jak widzicie, asystent mi się uruchomił, bo przypisałem asystenta sobie, nie? Ale jeżeli sobie wywołasz jeszcze raz tutaj przy innym skrócie, przy innej funkcji ten dany gest, to on zostanie zastąpiony. Tak jak tutaj jest komunikat. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego. Skrótem jest skrótem dla uruchomienia asystenta Google'a. Zastąpić przez zrobienie zrzutu ekranu.
No jak klikniesz sobie zastąp, o, to już przeprogramowaliśmy ten gest i teraz możemy sobie przytrzymać i pyk, i zrobiłem zrzut ekranu, nie? Moim zdaniem te gesty i te skróty są mega wygodne, tylko trzeba je dobrze skonfigurować, tak żebyś nie musiał się zastanawiać, co jest do czego, nie? No. Zrobię to, co miałem, bo ja zrzutu ekranu robię tutaj też. Tutaj też jest skrót, tak jak na Samsungu przełącznik, tu. Tu. O. Dobra, dalej co mamy? Zrób zrzut ekranu, uruchom asystenta Google. No to teraz jak widzicie, przeprogramowaliśmy to przytrzymywanie się tego. I teraz tutaj nie ma asystenta, nie? Więc musimy sobie, wybiorę sobie to, co miałem. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego. O. I teraz pogoda Grabów nad Prosną.
W Grabowie nad Prosną.
No jak widzicie, bo asystent się włącza, nie? No, nie muszę się już zastanawiać, jak hasło aktywujące asystenta mi tu zadziała, bo tu na tym telefonie nie zadziała, bo jak ja wypowiem odpowiednie hasło, to się uruchomi asystent, ale na Samsungu. W moim daily phone. Dobra, kolejna funkcja. Uruchom asystenta Google, no to już o tym wspomniałem. Wyłącz ekran, czyli szybki sposób na blokowanie telefonu. Moim zdaniem zbędna funkcja, bo przecież mamy tutaj guzik z boku, nie, który blokuje telefon. Ale jak ktoś lubi sobie grzebać w systemie, to ma też taką możliwość. Możemy sobie zaprogramować. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego, czyli środkowe ten kółko na dole. Dotknij i przytrzymaj przycisk menu, czyli kwadrat. I dotknij i przytrzymaj przycisk wstecz. No moim zdaniem te gesty są kompletnie dziwne dla wyłączania się ekranu. Gdyby było takie coś jak dwukrotne stuknięcie w ekran, tak ja mam na moim, pokażę wam mojego Samsunga, tutaj obok odblokuję i mogę teraz wyłączyć ekran, nie? To byłaby bomba, bo się do tego przyzwyczaiłem, ale włączanie ekranu jest. O, ale już blokady nie ma, a nie, blokada jest, ale tylko jak jest zablokowany telefon. To jest według mnie też takie trochę dziwne. No ale takie jest MIUI. Dobra, zamknę tą pogodę tylko.
Jedziemy dalej. Wyłącz ekran, tak, włącz latarkę. Czyli ten tutaj na spodzie flash będzie świecił, nie? I tu latarkę możemy zaprogramować w takie sposoby. Dwukrotne naciśnięcie przycisku zasilania, dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego, dotknij i przytrzymaj przycisk menu, dotknij i przytrzymaj przycisk wstecz, zasilanie przez ekran główny, zasilanie przez menu oraz zasilanie przez wstecz. Ja sobie wybiorę dotknij i przytrzymaj przycisk wstecz, czyli to. I teraz ten trójkąt, tak? O, zawibrował drugi raz i się włączyła latarka, pewnie, że tak. Możemy teraz nawet wyłączyć ekran i zobaczcie, że latarka świeci. I teraz, żeby to wyłączyć, to po prostu przytrzymujemy jeszcze raz. A nie, wyłączyłem. To teraz jak sobie włączysz latarkę i masz zablokowany telefon, to wystarczy, że sobie naciśniesz power z boku. O, i latarka zgasła. Nie? No, dobra. Co jeszcze? Tam mamy. Ale teraz sobie tylko tą latarkę wyłączę, bo mi to jest zbędne. Dobra. Zamknij aplikację. Czyli szybki sposób na wyłączenie aplikacji i wyrzucenie jej z RAMu. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego, dotknij i przytrzymaj menu, dotknij i przytrzymaj wstecz. Oj, nie tak, no dobra, to zasilanie i ekran główny, zasilanie i menu, zasilanie przez wstecz. No ja zrobiłem dokładnie ten sam gest co na latarkę, bo latarkę wyłączyłem, więc mogłem to zrobić. I teraz tak, wejdziemy sobie, odpalimy na przykład Spotify. No dla przykładu, nie? I teraz jak sobie przytrzymamy, tylko nie się to uruchomi, i przytrzymamy wstecz, pyk, ta aplikacja została zamknięta. Widzicie? A w ostatnich aplikacjach, a nie, w ostatnich aplikacjach ona pracuje. Nie, w ostatnich aplikacjach ona dostępna jest, ale nie jest otwarta. Czyli jak tak zrobiłem, przytrzymałem, to ona z RAMu jest wyrzucona, ale pracuje, to jako dostępna jest jako ostatnio otwierana, ale w RAM-ie nie siedzi, bo się otwiera od nowa, nie? A jak włączę normalnie ekran główny poprzez to kółko, to potem mogę wrócić do Spotify'a, nie?
Ojejku, przepraszam. Wyłączę teraz poprzez ten gest przytrzymywania trójkąta wstecz i teraz jak włączę sobie ostatnią aplikację, to mi się uruchomi od nowa. Czyli wyrzuca to z RAMu. No to mogłoby jeszcze z tych ostatnich aplikacji to wyrzucić. No ale widocznie API na to nie pozwala. API Androida. Dobra, wyłączę sobie ten gest. Całkiem, tą funkcję. Pokaż menu. To jest bardzo fajna i przydatna rzecz, na przykład jak używamy jakichś bardziej zaawansowanych aplikacji typu menedżer pobierania, menedżer plików, jakichś tam zaawansowanych odtwarzaczy, na Facebooku to chyba też działa, na PowerAmpie to działa, czyli odtwarzaczem muzycznym, którego używam od prawie 10 lat, praktycznie od samego początku jak ja mam Androida, nie? Na Spotify to chyba nie działa, ale działa to na PowerAmpie, działa to na Solid Explorer i na innych takich bardziej zaawansowanych aplikacjach. I tu mamy takie gesty do zaprogramowania. Dotknij i przytrzymaj przycisk ekranu głównego, dotknij i przytrzymaj przycisk menu, czyli to ten kwadrat, dotknij i przytrzymaj przycisk wstecz oraz zasilanie plus ekran główny, zasilanie plus menu, zasilanie plus wstecz oraz brak, czyli wyłączona funkcja. I teraz tak, ja sobie zaprogramowałem menu, czyli to, ten guzik, kwadrat, nie? I teraz odpalimy sobie PowerAmpa i mamy odtwarzacz i teraz jak sobie to przytrzymujemy dłużej, to otwiera nam się menu kontekstowe. Takie, nie aplikacje po prostu. A jak zamkniemy sobie tylko PowerAmpa tylko i włączymy na przykład, co to jeszcze odpalę, Solid Explorer chyba to obsługuje. I zobaczcie, do góry po prawej stronie macie menu obok wyszukiwarki, nie? I jak sobie przytrzymamy na ten kwadrat, to się wysuwa, nie? Menu kontekstowe do góry. Ciekawe, czy Facebook to obsługuje, no sam jestem ciekawy, podobno tak. Bo to wyczytałem na forum Mi Community. Zaraz zobaczymy. FB? Nie. Nic się nie otwiera, jak widać, nie? A powinno się moim zdaniem otworzyć to. Ale to jest zakładka aplikacji, a nie menu, więc może dlatego to zależy może od bibliotek, jakie zostały użyte. Ale sprawdziłem to na YouTube, na YouTubie też to nie działa. Sprawdziłem to w sklepie Play, w sklepie Play tego też chyba ta funkcja nie działa, dokładnie.
Sprawdziłem to jeszcze, moi mili, na mapach Google'a chyba. A nie, na Instagramie to sprawdziłem chyba. Tak, na Insta to sprawdziłem. Też jak widzicie, ta funkcja nie funkcjonuje, nie, więc nie działa, więc to zależy od aplikacji. Generalnie tam, gdzie jest jakieś menu, po prawej stronie do góry dysk Google chyba ma takie menu. Zaraz zobaczymy chmura, otworzymy zakładkę chmura, bo tutaj mam katalog chmura. Dysk Google. O, przepraszam, tam mi się S20 odzywa. Bo może coś przyszło. Jest menu do góry, nie po prawej, zobaczymy. Też jak widzicie, nie otwiera się nic, nie? Więc to tylko w niektórych aplikacjach to funkcjonuje. Dobra. No i to byłoby tyle z tych funkcji. Dalej mamy sterowanie, nie, naciśnięcie przycisków nawigacyjnych, czyli menu. Pokaż pasek ostatnich aplikacji. Czyli tu sobie możesz przełączyć działanie kliknięcia kwadratu. Teraz otwiera nam się panel ostatnich aplikacji, ale jak przełączysz sobie na menu, to widzicie, już nie działa. Ostatnie aplikacje już nie działają, nie? I już się do nich nie dostaniesz. To już według mnie jest bez sensu, ale jak otworzysz sobie PowerAmpa albo aplikację, która obsługuje właśnie to menu kontekstowe, to ci się wysuwa, nie? Takie, no według mnie to teraz nie mogę się dostać do ustawień, do ostatnich aplikacji. <laughs> Ale sobie teraz zrobiłem, także tej opcji nie polecam. Tego nawigacyjnych tam, nie zmiany na menu, bo sobie możesz coś zablokować, no tego, naciśnięcie przycisków nawigacyjnych, tego nie zmieniaj. Zrób to tak, jak ja teraz zrobiłem, czyli pokaż pasek ostatnich aplikacji, bo sobie możesz coś zablokujesz i potem będziesz miał problem. Ostatnia zakładka sterowanie systemem, automatyczne wyłączanie przycisków nawigacyjnych, automatyczne wyłączanie przycisków pod ekranem, czyli tych wstecz ekran głównej ostatniej aplikacji, podczas korzystania z wybranych aplikacji. Naciśnij podwójnie na dowolny klawisz, a przycisk, aby go włączyć. Szczerze wam powiem, fajna funkcja, na przykład podczas jakiejś gry czy coś, ale sprawdzałem i wam powiem, że to u mnie nie działa. Więc ja wam pokażę to na przykładzie Spotify'a.
Albo na przykład do jakiejś innej aplikacji. No niech będzie dysk Google. I tu możesz sobie wybrać, żeby pytało po uruchomieniu tej aplikacji, że czy ma zablokować ten panel. Wstecz to na dole, nie? Zawsze, żeby to było wyłączone, czyli że musisz dwa razy klikać, żeby aktywować guzik, albo nigdy nie wyłączaj, czyli standardowo raz tylko, nie? Klikasz. Ja zrobię zawsze, żeby było blokowane i teraz jak odpalimy sobie, to zobaczymy tylko, czy się aktywowała ta opcja. Dobrze jest. Wyjdziemy z tego, odpalimy sobie dysk Google, bo to na dysku Google sprawdziłem. Nie sprawdziłem, uruchomiłem, przepraszam. I teraz zobaczycie, że to nam pyk działa za pierwszym razem. Więc ta funkcja albo jest zbugowana w MIUI 12.5, albo ona nie jest kompatybilna z tym telefonem. Bo sprawdzałem i na grach to działa, bo tam jest ten cały Gamebox, o którym też Game Turbo, nie? O którym robiłem też film. I to Game Turbo właśnie blokuje te guziki. Ale dla innych aplikacji to nie działa, więc sobie zrobię tak jak miałem, nigdy nie blokuj i jedziemy dalej. Ostatnia funkcja, naciśnij i przytrzymaj przycisk zasilania na 0,5 sekundy, aby włączyć asystenta Google. Wybudza asystenta głosowego w trybie pełnoekranowym. Brak wirtualnych guzików. No to normalnie jak sobie przytrzymujesz power, to ci się włącza power off menu, nie? Czyli wyłączanie systemu, uruchamianie ponowne i tego typu rzeczy, nie? W normalnej trybie normalnym, jak ta opcja jest wyłączona i odpalimy sobie grę albo jakąś aplikację pełnoekranową, ja wam to włączę na przykładzie gry. Włączymy jakąś grę, Temple Run na przykład. O. Już, tylko, dobra, mamy grę i teraz przytrzymujemy power z boku. To się włącza nam menu wyłączanie telefonu, nie? Włączymy teraz tą opcję asystenta. I teraz jak sobie przytrzymamy power, kawał.
No, nie działa teraz, bo jest gromą, to najpewniej mnie nie słyszy. Ale dobrze, to trudno, ale widzicie, nie, że się włączy, muszę zablokować telefon, bo będzie myślał. Że teraz power menu się nie pojawia, nie, tylko asystent się aktywuje. A jak gra jest wyłączona, to się pojawia też asystent Google. Czyli to się nie tyczy wyłącznie tego, jak to się nazywa, ekranu, trybu pełnoekranowego, bo w normalnym trybie na pulpicie też się asystent wyłącza. To teraz się pewnie zastanowicie, jak wyłączyć telefon, kiedy jest ta opcja aktywna. No szczerze wam powiem, że chyba się nie da tego zrobić. Bo jak dłużej przytrzymamy, o, to się a nie, można. Tylko trzeba dużo dłużej trzymać, nie? Power. Przez 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O, no dokładnie, przez 5 sekund to się tam power off menu pojawi. No, to taki fajny bajer. Jak chcesz mieć też skrót do asystenta Google w power, guziku power, nie? Ale ja sobie to wyłączę, bo asystenta mam tutaj pod tym guzikiem. O. I mogę szybciej dojść do power off menu. Dobra. I to byłoby tyle ode mnie. Troszkę długo, nie? Ale oszczędziłem. <laughs> Opisałem wam wszystko dokładnie, nie? Bo widzę, że mało youtuberów tak robi. I też zauważyłem, że dużo osób mnie chwali. Jak nie w komentarzach, to na grupach facebookowych, gdzie udostępniam te moje filmy. I wam powiem, że sprawia mi to przyjemność, nie? Jak znajduję coś fajnego, przydatnego, to pokazuję, bo się komuś może to przydać, nie? Podobnie jak było ostatnio było z tym budzikiem. Też pomyślałem, że to głupi pomysł, nie? Nagrywać budzik, jak ustawić alarm, nie? W telefonie. No ale jak się przekonałem po 5 godzinach od publikacji było chyba 13 wyświetleń. Także ktoś coś tam zobaczył. Także no. Dobrze, żegnam się z wami, do zobaczenia na koniec. Suchar jeszcze ode mnie, pomimo tego, że był już od Google'a, ale powiem jeszcze ja jeden. Dlaczego jajka nie potrafią podtrzymać tajemnicy? Dlaczego jajka nie potrafią podtrzymać tajemnicy? No. Bo pękają, kiedy się robi gorąco. No to taki adekwatny do obecnej temperatur, bo u mnie, gdzie ja mieszkam, się znajduje, to u mnie jest 35, 31 stopni na dworze, więc masakrycznie gorąco. <laughs> No dobrze, to byłoby ode mnie. Tyle, cześć.